Cześć! Dzisiaj Ci pokażę nową funkcjonalność e-dziennika na Gdańskiej Platformie Edukacyjnej, czyli możliwość wysyłania załączników. Jeżeli jesteś ciekawy, zaczynajmy! Jesteśmy na stronie Gdańskiej Platformy Edukacyjnej. Zalogujmy się do naszego e-dziennika. Wybieramy odpowiednią kafelkę. W tym miejscu klikamy Napisz nową wiadomość. Dodajmy teraz adresatów. Ja dodam jednego ucznia i jednego rodzica. Uczeń, wybieram oddział, zaznaczam. Tak samo robię z rodzicem. Zmieniam to tylko na opiekun i robię zapisz. Dodaję temat oraz dodaję treść. Następnie klikam Dodaj z OneDrive. Mamy tutaj dwie możliwości. Albo indywidualne konto Microsoft, bądź konto służbowe, czyli nasze konto szkolne. A ja klikam tu. Można w tym miejscu zapamiętać nasz wybór. I klikamy Zapisz. Zalogowało mnie automatycznie do mojego dysku OneDrive, który posiadam wraz z całym pakietem Office 365 jako nauczyciel. Ale najpierw pokażę, co by się stało, gdyby mnie tak nie zalogowało automatycznie. Zostałbym przekierowany do takiego konta. I tu teraz bardzo ważna rzecz. Adres e-mail podajemy nasz szkolny. Mamy dwa rodzaje maili. Jeden z nich to jest nasz login, małpa i później domena Gdańskiej Platformy Edukacyjnej. Czyli login małpa edu.gdansk.pl. Klikamy dalej. Tutaj klikamy w zależności od preferencji. W moim przypadku zalogowało mnie automatycznie, ale czasami może wyskoczyć dodatkowe okno, żeby ponownie wprowadzić login i hasło z Gdańskiej Platformy Edukacyjnej. Możemy sobie to powiększyć na cały ekran. I tak jak praca z każdym wirtualnym dyskiem, możemy tworzyć sobie tutaj nowe foldery. Ja utworzę na potrzeby naszego tutoriala. Kliknę Utwórz.
Wejdę teraz w ten nowy folder i w tym miejscu mogę przekazać jakiś dowolny plik lub cały folder z mojego komputera. Przekazało. Ja mogę teraz ten plik udostępnić. Ja ten plik wgrałem teraz, ale równie dobrze mogłem wejść na mojego OneDrive'a i takie materiały przygotować sobie wcześniej. Teraz, gdy mamy już zaznaczony ten plik, klikamy Otwórz. W tym miejscu mam zaznaczone, że plik został załączony. Teraz wystarczy mi tylko kliknąć Wyślij. Przełączmy się teraz na konto rodzica. Widać, że dostałem jedną nową wiadomość. Klikam w nią. Klikam. W tym miejscu widzę, że został załączony mi plik, ale on w tym miejscu fizycznie się nie znajduje. Jest to tylko link do pliku, który znajduje się na moim dysku OneDrive. Klikam w to. I tu jest kolejna ważna rzecz. W usłudze Office 365 zostały założone konta dla rodziców, żeby móc takie pliki odbierać. Składa się to tak jak wcześniej. Login rodzica do Gdańskiej Platformy Edukacyjnej i później małpa i domena Gdańskiej Platformy Edukacyjnej, czyli edu.gdansk.pl. Klikamy dalej. I tak dotarliśmy do momentu, kiedy załącznik nam się wyświetlił. Możemy go tutaj pobrać, wyświetlić oryginał, skopiować. Tu należy jeszcze dodać, że plik został udostępniony na wartościach domyślnych, które możemy ustawiać, jeżeli zalogujemy się bezpośrednio do naszej usługi OneDrive z Office'a 365. Na dzisiaj to już wszystko. Napisz mi w komentarzu, czy nowa funkcjonalność jest przydatna podczas przerwy spowodowanej koronawirusem. Do zobaczenia. Widzimy się niedługo. Cześć!